Cześć, jesteśmy w Pałukach. Już za chwilę rozpocznie się Family Adventure. Dwie kategorie, turystyczna i adventure. Zobaczymy, co się będzie działo na trasie. Chodźcie ze mną. Stacja pierwsza. Muzeum Kolejnictwa. Jadymy! Przyjechaliśmy właśnie do Wenecji. Nigdy nie byłam w Wenecji. To jest tu? Ale to ja tu nic nie widzę przecież. Gdzie ja mam tu jechać?
Ale podpowiem ci coś, ja też nic nie widzę.
Jezu! Jadę? Spadam? Już spadam? To już jest teraz? Ej, ty chyba żartujesz, że ja mam to...
To jest tylko zjazd.
<laughs> Ja mam tu zjechać?
Spokojnie, spokojnie. Powoli się zsuwa, zjeżdża sobie.
Dobra. Naprawdę tu wjadę?
Dodasz trochę gazu i zjeżdżasz.
Jezu, ja tu wjechałam. <laughs>
Pamiętamy, że to jest tylko auto.
Ty, tam jest jeszcze większa dziura.
Prawda? I tu zjeżdżamy sobie na spokojnie na dół.
No dobra, okej. Ale czad. No, to było niesamowite, słuchajcie. Kto jeszcze nie był na Family Adventure? Polecam wam bardzo. Dzikie uczucie, naprawdę. <laughs> Jedziesz i nie widzisz, gdzie jedziesz. I spadasz w dół.
Zadanie będzie polegało na tym, żebyś przejechała tak szybko, jak się da, rozlewając jak najmniej.
<laughs> O nie, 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 kochana, nie wylejesz się. Nie, nie wylewaj się aż tak dużo, to jest nie fair. <laughs> O nie, o no, nie! Słuchajcie, ale ja w ogóle nie słyszałam, że ja jadę.
Tak, taka jest domena silnika elektrycznego w tym samochodzie.
<laughs>
Widzę, że udało Ci się rozlać niedużo wody. Czas troszeczkę za długi jak na to, co mieliśmy ustalone, ale i tak jestem pełen podziwu, że Ci się tak pięknie to udało zrobić.
Inne zawieszenie, inny rodzaj, kompletnie inna jazda. Dla mnie lepsza.
Offroad. Kto wie, co to znaczy, nie muszę tłumaczyć. A kto nie wie, niech dołączy do nas na kolejne Family Adventure. Ja brałam udział po raz pierwszy, jestem zachwycona. Trudne warunki jazdy, ale daliśmy radę. Do zobaczenia.
Drive at Earth, Mitsubishi Motors.